Mechanicyzm czy witalizm? Część druga. Zacznijmy od średniowiecza. Do końca średniowiecza o genezie życia mówili tylko filozofowie i teolodzy. W średniowieczu panowała y, filozofia Arystotelesa, bo w trzynastym wieku święty Tomasz z Akwinu postanowił, ustanowił raczej, że ustanowił Arystotelesa autorytetem w filozofii i w nauce, a Arystoteles żył w czwartym wieku przed Chrystusem. Arystoteles opisywał organizmy żywe w kategoriach celowości i całościowości, czyli inaczej teleologicznie. Tutaj moja mała dygresja. Raz będąc promotorem jednej pracy doktorskiej, doktorant użył słowa teleologicznie. Teleologicznie, czyli celościowo, tak należy powiedzieć. Słoń teleologicznie ma trąbę, która służy mu do tego, tego i tego. Ryba teleologicznie ma skrzela, które służą jej i tak dalej. Teleologicznie. No ale tam ktoś w komisji powiedział, to były jeszcze czasy końca komunizmu, ale jednak komuniści jeszcze przynajmniej, przynajmniej mniejsza o to, gdzie byli, dlatego powiedział, panie, lepiej nie teleologicznie, bo to tak, to tak nie brzmi. No oczywiście. Ja jednak używam słowa teleologicznie w oderwaniu od teologii. To są dwa zupełnie, zupełnie różne stwierdzenia. Przez ten termin, jeszcze raz przypominam, teleologia, rozumie się, że właściwości organizmów żywych mają cel. Na przykład zęby są do gryzienia, mowa do komunikowania się, nogi do, ręce do i tak dalej, i tak dalej. Wszystkie te oddzielne właściwości są zintegrowane w cały organizm. To Arystoteles. Celowość, czyli teleologia, nie istnieje w naturze nieożywionej. Kamień nie jest, nie można mówić o teleologicznych funkcjach kamienia. Tylko w naturze ożywionej. Jest To właściwość uniwersalna w świecie ożywionym. Nie ma sensu mówić o celowości gwiazd, gór czy praw fizyki. Natomiast geneza życia była i pozostaje nadal niezmienna, czyli witalistyczna. Wszystko jest w życiu celowe. Życie daje i podtrzymuje Bóg i tylko Bóg. To średniowiecze. Święty Tomasz z Akwinu i, Renes, i Arystoteles. W ciągu piętnastego i szesnastego stulecia zmieniła się atmosfera dla nauki.